Wyobraź sobie, że budzisz się w środku nocy. Zaczynasz czuć mrowienie w całym ciele i nagle masz wrażenie, jakby coś w ciebie uderzyło. Oddech i puls zaczynają rosnąć. Uświadamiasz sobie, że nie możesz się ruszać. Ktoś jest z tobą w pomieszczeniu. Intruz. Możliwe, że jeszcze go nie widzisz, ale wiesz, że on tam jest. Czujesz jego obecność. Poczucie zagrożenia narasta z każdą sekundą, jednak nie możesz nic zrobić, bo jesteś kompletnie sparaliżowany. Słyszysz rytmiczne dźwięki dochodzące spoza zasięgu twojego wzroku. Silny ucisk na klatce piersiowej sprawia, że masz wrażenie, jakby ktoś na tobie siedział. Zaczynasz widzieć przerażające rzeczy, które nie powinny mieć miejsca w twoim pokoju. Intruz zaczyna się zbliżać. Dostrzegasz jego ciemną sylwetkę, wyciąga po ciebie rękę. I nagle wszystko ustaje. Odzyskujesz władzę nad swoim ciałem. Po niezidentyfikowanych dźwiękach, jak i po intruzie nie pozostało śladu. Jedyne, co jeszcze się utrzymuje, to szybki puls i poczucie przerażenia. Możliwe, że część z was znalazła się kiedyś w sytuacji podobnej do opisanej. Zjawisko to nazywane jest paraliżem sennym i występuje częściej niż mogłoby się wydawać. Termin paraliż senny po raz pierwszy ukazał się w rozprawie De Narcolepsy z 1928 roku, której autorem był brytyjski neurolog Samuel Wilson. W tamtych czasach za jego przyczynę uznawano demony. W polskim folklorze personifikacją paraliżu sennego była Mara, nazywana również zmorą. Według Wielkiej Księgi Demonów Polskich jest to demon nadziemski rodzaju żeńskiego, nocny, duszący ludzi we śnie. Wysuwane jest przypuszczenie, że nazwy zmora, mora, kikimora, mara, mura czy nawet morawa wywodzą się z tego pnia co słowo morzyć lub zmarły. Zmory nazywane też czasem kikimorami, wieczornicami czy też dusidłem nocnym są istotami eterycznymi duszącymi w nocy śpiących ludzi. Szczególnie chętnie wybierają sobie dzieci i młodych ze względu na ich czystą i świeżą krew. Dostawszy się do domu, siadają okrakiem na piersi swojej ofiary i dociskają ją kościstymi kolanami. Powodują uderzenie krwi do głowy. Wtedy piją wyciekającą z nosa krew tak długo, aż nasycą swoje pragnienie. Ofiary zmory w przeciwieństwie do innych krwiopijców, upiorów, nie umierają ani same nie zmieniają się w zmory. Tracą jedynie siły i energię, które jednak z czasem odzyskują w naturalny sposób. Może się jednak zdarzyć, że wyjątkowo wygłodzona zmora doprowadzi swoją ofiarę do śmierci. Osoba dręczona przez zmorę głośno jęczy przez sen i oblewa się zimnym potem.
Jeśli da radę sama się obudzić i zerwać z posłania, zmora natychmiast ucieka. Ratunek może też przynieść osoba trzecia, zgarniająca niewidzialne dla niej dusidło lewą ręką od głowy do stóp, prosto do trzymanej tam w prawej ręce butelki. Butelkę tą trzeba natychmiast zakorkować i jak najszybciej wrzucić do wody. Przez wiele dni będzie wtedy słychać z nad wody kwilenie małego dziecka, ale nie należy na nie reagować. Zmory mają postać wysokich kobiet o nienaturalnie długich nogach. Przez ich niemal przeźroczyste ciało dokładnie widać wszystkie kości. Prawdziwa przyczyna paraliżu sennego nie została jeszcze jednoznacznie określona. Wiadomo jednak, że paraliż w trakcie snu jest rzeczą naturalną. Mózg specjalnie odcina nam władzę nad ciałem. Ma to na celu zapobieganie niekontrolowanym ruchom w czasie snu, które mogłyby być źródłem urazów. W niektórych przypadkach zdarza się jednak, że mechanizm nie zadziała prawidłowo i nie zostanie w odpowiednim momencie wyłączony lub zostanie włączony zbyt wcześnie. Zdarza się to w momencie zasypiania lub wybudzania. Wraca nam świadomość, jednak nasz mózg nie zorientował się jeszcze, że już nie śpimy i wciąż uniemożliwia nam ruch. Przywrócenie takiej możliwości trwa zazwyczaj kilka minut. W ciągu nich jesteśmy niejako zawieszeni w stanie pomiędzy snem i świadomością. Występować mogą wtedy przeróżne halucynacje, najczęściej dotyczące wrogiej obecności, różnorakich rytmicznych dźwięków, np. stukania, lub uczucia lewitacji, a nawet wyjścia z ciała. Przyczyną wrażenia przemieszczenia prawdopodobnie jest wysoka aktywność móżdżku, który odpowiada za interpretację położenia naszego ciała w przestrzeni. Innymi objawami mogą być hiperczujność i poczucie niezidentyfikowanego zagrożenia, szybki puls lub uczucie nacisku na klatkę piersiową. Powtarzającą się halucynacją wielu osób cierpiących na paraliże senne jest też cienista postać czająca się gdzieś w polu widzenia. Prawdopodobnie jest to nadinterpretacja nie do końca wybudzonego mózgu przeróżnych przedmiotów znajdujących się w pomieszczeniach, takich jak na przykład krzesła czy szafy. Mózg widzi ciemny kształt i w wyniku hiperczujności dopisuje do niego zagrożenie. Czytając spis objawów, którymi przejawia się ta przypadłość, nie wydaje się niczym nadzwyczajnym, że niegdyś za jego przyczynę uznawano aktywność demonów lub innych bytów nadprzyrodzonych. Jest to najprostsze i bardzo łatwo nasuwające się wyjaśnienie tego zjawiska. Wroga obecność i wrażenie, jakby ktoś na nas siedział, oraz uczucie przerażenia i brak możliwości ruchu idealnie pasują do demonicznej obecności. Paraliż senny sam w sobie nie jest niczym groźnym. Jedynym jego negatywnym skutkiem jest dyskomfort psychiczny. Może on jednak być objawem innych, bardziej złożonych schorzeń, takich jak na przykład narkolepsja. Jest to bardzo rzadka przypadłość objawiająca się nadmierną sennością w ciągu dnia, nagłymi napadami snu oraz katapleksją. Paraliż senny może się przytrafić każdemu. Najczęściej pierwsze epizody mają miejsce w wieku dziecięcym lub nastoletnim i nasilają się między 20 a 30 rokiem życia. Jest to przypadłość dość powszechna, jednak w zależności od badanych grup wyniki różnią się znacznie od siebie. Od 20 do 60% osób biorących udział w badaniach twierdzi, że doświadczyło paraliżu sennego przynajmniej raz w życiu. Prawdopodobnie jest to też przypadłość genetyczna. Badania na bliźniętach wykazały, że jeżeli jedno z nich doświadcza paraliżów, to istnieje bardzo wysokie prawdopodobieństwo, że drugie z nich również boryka się z tym problemem.
Pomimo że bezpośrednia przyczyna paraliżu sennego nie jest znana, to jest kilka potwierdzonych czynników, które mogą wpływać na jego występowanie i częstotliwość. Sprzyjają mu niedobór snu, nieregularny sen, zasypianie i wstawanie o różnych godzinach każdego dnia, stres, osłabienie, korzystanie z telefonów lub tabletów bezpośrednio przed snem, sen w niekomfortowych warunkach, takich jak na przykład zapalone światło lub hałas, oraz nadużywanie alkoholu lub narkotyków. W zależności od źródła paraliżów leczenie może polegać też na przyjmowaniu leków zapobiegających wchodzeniu w fazę REM podczas snu. Przytoczę teraz kilka prawdziwych historii osoby, która na przestrzeni lat osobiście doświadczyła wielu paraliżów sennych. Mój pierwszy paraliż senny pojawił się jeszcze zanim wiedziałem, czym to zjawisko jest. Miałem wtedy jakieś 15 lat, obudziłem się w środku nocy, czując mrowienie na skórze. Było na tyle delikatne, że nie przeszkadzało mi za bardzo, więc postanowiłem je zignorować i wrócić do snu. Gdy zacząłem powoli odpływać, nagle po moim ciele przeszedł wstrząs. Nie wiedziałem, co się dzieje i gdy zorientowałem się, że nie mogę się ruszyć, zaczęła się panika. Serce zaczęło mi bardzo szybko bić. Słyszałem jakby rytmiczne pukanie w ramę mojego łóżka obok głowy, co jeszcze bardziej wprawiało mnie w przerażenie. Czułem, że ktoś nade mną stoi, łapie mnie pod ramiona i zaczyna unosić do góry. Unosił mnie tak, aż nie dotknąłem sufitu i dociskał mnie do niego tak mocno, że zacząłem czuć silny ból w klatce piersiowej. Nie wiem dlaczego, ale moja pierwsza myśl w tej sytuacji była taka, że zawalił się budynek, w którym byłem i stąd ten ucisk i brak możliwości ruchu, a wszystko co widzę to tylko halucynacje mojego umierającego od niedotlenienia mózgu. Trwało to może 20 sekund i po raz kolejny poczułem ten sam wstrząs, który pojawił się na początku. Wszystko wróciło do normy. Leżałem z powrotem w swoim łóżku, przerażony do tego stopnia, że nie mogłem zasnąć przez kolejne 2 godziny. Rano, gdy emocje opadły, uznałem to po prostu za bardzo dziwny koszmar. Jakiś czas później, przeglądając internet, natrafiłem na opis paraliżu sennego i zorientowałem się, że to, co mi się przytrafiło, idealnie pasuje do jego objawów. Od tamtej pory budziłem się sparaliżowany przynajmniej raz w miesiącu. Zauważyłem schemat, że ilekroć mam surrealistyczne sny, których akcja dzieje się w moim pokoju, to zawsze kończyły się one obudzeniem w paraliż. Początkowo halucynacje były dość wymyślne. Jednego razu widziałem wiszące nade mną zwłoki patrzące na mnie martwymi niebieskimi oczami. Po chwili zniknęły, znów zacząłem słyszeć rytmiczne stukanie, które z jakiegoś powodu przerażało mnie najbardziej z tego wszystkiego. Zaraz po nim pojawiły się kroki i świadomość tego, że ktoś poza zasięgiem wzroku chodzi wokół mnie. Jak się okazało, była to halucynacja mojej dziewczyny, która nachylała się nade mną, patrzyła bez słowa, kręcąc na boki głową, tak jakby chciała mi się dokładnie przyjrzeć. Odchodziła i znów wracała. Trwało to może z 5 minut, po czym się obudziłem. Później pojawił się klasyczny cienisty człowiek, najczęściej budziłem się i widziałem go stojącego w drzwiach. Czasami tylko tam stał, czasami po moim wybudzeniu szybkim, agresywnym krokiem podchodził do mnie i wyciągał rękę, co momentalnie wyrzucało mnie z paraliżu.
Każdy kolejny przypadek coraz mniej mnie ruszał. Wiedziałem już, czym to jest i że nie jest niczym groźnym. Opanowałem nawet technikę, która pozwoliła mi dużo szybciej odzyskiwać władzę nad ciałem. Skupiałem się bardzo mocno na ruszeniu przynajmniej jednym palcem lub próbowałem się bujać na boki. Jeżeli udało mi się ruszyć nawet minimalnie, paraliż puszczał. Kolejną techniką było zamykanie oczu. Paraliż nie mijał, ale przynajmniej nie widziałem chorych rzeczy, które mój mózg projekcjonował wokół mnie. Ostatecznie nauczyłem się rozpoznawać paraliż jeszcze przed wstrząsem, który zawsze towarzyszył jego początkowi. Jak tylko zaczynałem czuć mrowienie, od razu wstawałem do pozycji siedzącej, co skutecznie chroniło mnie przed paraliżem. Obecnie rzadko stosuję tę sztuczkę, bo odkąd ją odkryłem, potrzebuję jej maksymalnie raz do roku. Pomimo swojej zerowej szkodliwości paraliż senny potrafi nastraszyć, szczególnie osoby, które jeszcze nie wiedzą, z czym mają do czynienia. Zachęcam Was do podzielenia się swoimi przeżyciami z tą przypadłością w komentarzu. Miłych snów.